Polska łamie prawa człowieka. Marta Lempart to bohaterka. To słowa Katy Meier, saksońskiej minister z festiwalu Góry Literatury Fundacji Olgi Tokarczuk. Płomienna przemowa była nawet o skutecznym szantażu zablokowania funduszy unijnych tym gminom, które podjęły uchwałę chroniącą rodziny i edukację. A to wszystko przy pełnej akceptacji i pełnym poparciu dziennikarki TVN-u Katarzyny Kolendy-Zaleskiej. Tym paniom umknęło chyba kilka istotnych faktów. Polska jest krajem bardzo tolerancyjnym. Byliśmy pierwszym wielowyznaniowym państwem Europy. Kiedy na Zachodzie płonęły stosy, my podpisaliśmy Konfederację Warszawską, pierwszy akt w Europie o szerokiej tolerancji. Dawaliśmy schronienie różnym grupom wyznaniowym i etnicznym. I nadal tak jest. Według badań francuskiego instytutu, którym objęto 26 państw, wskaźnik tolerancji religijnej w Polsce wynosi 80%. A gdzie spadek tolerancji jest największy? W Niemczech. Pani Katia Meier powinna się zastanowić, jak poprawić sytuację we własnym kraju, a przy okazji zabrać swoją koleżankę, dziennikarkę z TVN-u.